Widzowie, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jestem Bartek, dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek serii GTA Poza Prawem. Widzowie, w poprzednim odcinku dużo się zadziało, uratowaliśmy Maćka, fajnie, jedziemy właśnie do Yellow Jacka. Jest już tak trochę po południu, więc idziemy do jego miejsca pracy. Widzowie, jakby co jak widzicie, samochód jest naprawiony, 10 tysięcy, trochę dużo. Znaczy tam 10 tysięcy i ponad z kreską, nie? No więc tam w przybliżeniu 10 z kreską tam było.
No, jak? Już zrobiłeś to co zwykle?
<laughs> To co zwykle.
Już! Proszę bardzo.
Cześć, cześć panowie, witam.
Dzięki, dzięki. O, cześć. Robotę mam, ale no najpierw sobie pogadaj z Maćkiem.
Weź.
Ja poczekam tam, gdzie zwykle.
Spoko, spoko. Maciuś, jak tam u ciebie? Żyjesz?
Dobrze, żyję, tylko kolano w dziurę.
Gdzie się Ruda znowu podziała? Ruda żyje czy nie żyje?
Nie wiem. A co wie to?
A, czyli...
A tak alkohol nie ma.
A nie. A, spoko. Słuchaj. Cieszę się, że żyjesz i tak dalej, nie? Ale mam takie pytanie.
No.
Wybacz, że tu wejdę ci za ladę, nie? Cześć, słuchaj.
No, cześć, cześć.
Co oni ci tam robili?
Uuu, straszne rzeczy. Tak ci powiem.
A jakieś coś więcej?
Po pierwsze, no oczywiście pili mnie, jak to zawsze. Mam dziurę w kolanie.
No.
Ale to jakiś gość w czarnej masce czaszki, czarna czaszka na mordzie.
No. No.
No to mnie trochę się pytał o Majkera. Co ciebie?
Michaela. No chyba logiczne.
Ciebie.
<laughs> Kontynuuj.
No, może inny. No właśnie cię próbowali. Nie, wyciąć o tobie informacje, ja się nie dawałem. I mam dziurę w kolanie, co jest to właśnie.
No to wybacz, że przeze mnie masz dziurę w kolonie.
Wygląda. A jest fajny, bo mogę sobie tam coś chować, nie powiem co.
No, piwo. Albo tak zwane to co zwykle. <clears throat>
To co zwykle!
<laughs> Dokładnie. Słuchaj, czyli tylko tyle, tak? Że chcieli znaleźć mnie, znaczy wiedzieć coś tam chcieli o mnie i gość był w czarnej czaszce.
Jest. Tak i chyba się nazywał Hills? Hills? Jakoś tak. Helios chyba. Helios.
Heli!
O, no, Heli! Kurde.
Ja słyszałem to samo, gdy dźgałem jednego nożem. Tak, znaczy dużo się zadziało po tym, jak cię szukałem, znaczy podczas tego, jak cię szukałem, dużo się zadziało, dużo ludzi zabiłem, więc wiesz, w dobrym celu oczywiście, żeby uratować.
O, to plus, nie za zero.
Nigdy nie za zero, pamiętaj, tak jak twoja... Znaczy ty nie masz żony, nie?
Nie, nie mam.
No, jak się wyłożyła za zero, to nie masz. No, dobra, to cieszę się, że żyjesz, żyj sobie dalej. A i no. No i niech...
A chlebka chcesz?
A co mówisz?
Chlebka chcesz? Bo tutaj jest chleb.
Chlebka?
No, pa, chleb.
Faktycznie, nie, jadłem w domu, dzięki wielkie.
To tylko tam sobie nie wkładaj petard w to kolano, nie? Tylko wiesz, petardy, dobra, petardy sobie wkładaj, ale nie odpalone.
O tym się nie pomyślałem. Trzeba to kiedyś zrobić.
Słoik se tam włóż. Dobra, idę pogadać z Santiago.
O! W życiu.
<laughs> Ach, Santiago.
No.
Jak po informacji, że Michałek to Antek?
Dziwne jakby.
Ja wiem, wiem, dziwnie, ale mówię, że masz jakąś robotę.
Nie wiem, jak to określić. Ta. Federalni mają takiego, nazwę to, konfidenta.
O nie, tacy są najgorsi.
Zbierał teczki między innymi na ciebie, Andrew i nazwę całą bandę.
Aha.
No i będą go transportować najprawdopodobniej Las Venturas.
Adventuras, dobra, a samolotem zgaduję.
Samolotem.
No, w sumie jedno logiczne rozwiązanie.
Chodź.
Dobra, idę.
Zaatakujesz ich mniej więcej na wysokości obserwatorium. Z mojej broni.
Spoko. O. Mam jechać z tobą, czy...
Nie, sam pojedziesz.
O, dobra. Ty mi dajesz broń po prostu.
Tak, karabin snajperski. Będzie ci najprościej.
Wow. Dobra. To pójdę się przebrać i wskakuję, nie? I zabiorę.
No.
Dobra, to daj mi chwilę.
Potrzebujesz jakiegoś crossa, czy pojedziesz swoim karakerem?
Pojadę swoją karakarą.
Okej. Dobra, w razie pytań dzwoń, ja jadę.
Dobra, idę się... Dobra, to połóż to tam na ziemi ten karabin, zaraz przyjdę.
Ta.
Dobra, widzowie, idziemy się szybko przebrać. Ale widzowie. O kurde. Nie no, to jest broń. Pakuję sobie do torby, cyk. My idziemy. Jedziemy. Teraz tak. Gdzie my się mamy udać? Cholera, chwila. Bo zapomniałem. Halo, Santiago?
No.
Gdzie mam się ustawić i co konkretnie, tak wiesz?
No. Najlepiej jakbyś na najwyższym punkcie, mniej więcej jego przelotu w mieście, nie? Na obserwatorium.
Okej. No właśnie o tym pomyślałem.
Będziesz miał najprościej, żeby później go gonić, zobaczyć, gdzie się rozbije.
Okej. Potem go będę gonił, nie? Proste.
No.
Dobra, to jadę. Ej, chwila, czekaj.
No.
On coś ma, co mam ci wziąć, co mam dla ciebie wziąć, czy co?
Nie wiem. Jeżeli coś będzie miało, to weź dla mnie.
Czy po prostu się go pozbyć? Dobra. Na razie.
Nara.
Dobra, widzowie, jedziemy w takim razie na obserwatorium. Jest to niedaleko nas, więc spoko, spoko. Więc co, jedziemy na obserwatorium i wyczekujemy lotu tak zwanego konfidenta. Widzowie, stanąłem sobie na tym, jeszcze które wypatruję tutaj, czy niczego nie ma.
Słyszę samolot. Jest. Dobra, będę mu po budzie strzelał, bo w silniki potrafię. Tylko że troszeczkę mi to nie ułatwia. Dobra. Dobra. Gonię go. Co jest? Czemu ja się kręcę wokół? No ja szybko za nim jadę. Nie mogę go zgubić. Dobra, póki co go widzę. Więc nie jest źle. To będzie ostra jazda. Mam nadzieję, że się nie wywalę jak największy debil, widzowie. Tam zdążyłem na szczęście mu postrzelać trochę w te silniki, żeby jednak trochę wolniej leciał. Chyba brałem idealną trasę. Oprócz tych drzew przede mną. A przejechałem jakoś. No widzę go. Muszę nadrabiać, zanim mi cholera ucieknie. Ale widzę, że coraz niżej leci, to dobrze. On chyba ląduje... Dobra. Dobra, leci tam. Widzę go. Mam nadzieję, że go dogonię jakkolwiek. Dobrze, że te światła dają takie światło. Wiem, że to głupio zabrzmi, ale... Dobrze, że one dają takie światło, tylko cholera powoli... Dobra, jednak... Powoli go jednak gubię. Ale leci w stronę Grapeseed. Dobra, chyba się zaraz rozbije, bo widzę, że znowu obniżył pułap, to tak bardzo mocno go obniżył. Zgasły światła. Nic nie widać na niebie. Musiał gdzieś tu w awaryjnie lądować. Jest samolot.
Morda. Od kogo jesteś?
Co ty chcesz?
Dla kogo pracujesz?
Nic ci nie powiem. Nic.
Dobra. Teczka. Co to jest za teczka? Dobra, wezmę ją. W środku nic nie ma, dobra. Wyję stąd. Szybki numer do Santiago. Halo?
No. Dało się?
Zestrzelony gość, jakiś był pilot, zabiłem go. Zapytałem się go, od kogo, dla kogo pracuje i tak dalej.
Pilot?
No, jakiś pilot. I nic mi nie odpowiedział szczególnego, więc go zabiłem i jakaś teczka srebrna była. To ją postanowiłem, że ją sobie wezmę.
On nie miał jakiejś naszywki czy czegoś?
Nie miał. Co mnie dziwi.
Powinien mieć. Pilot...
Co mnie właśnie dziwi, bo nie miał żadnej naszywki, a miał wąsa śmiesznego.
To nie mógł być pilot. To nie mógł być pilot.
Nikogo w środku nie było.
Nie wiem, pilot może uciekł.
Może, nie wiem, ale wyglądał jak pilot. Ubrał się w taką marynareczkę niebieską. I chyba samolot wybuchł. Z tego co słyszałem. Dobra, mam teczkę. Chcesz sprawdzić, co w niej jest? Póki co jej jeszcze nie otwierałem, więc...
Pojedziemy na Yellow Jacka, to się ją otworzy.
Dobra, to już jadę. Trzymaj się.
Dobra, do zobaczenia.
<clears throat> Dobra, widzowie. Szybka akcja, fajnie. Za bardzo fury nie obiliśmy. Też mnie to cieszy. Trochę brudna jest. Cieszę się, że nie wyrąbałem się w drzewo podczas tej akcji, bo sądzę, żebyśmy go nie dogonili. Na szczęście się udało. Dobra, idziemy pod Yellow Jacka. Zaparkujmy sobie z tyłu, tutaj ładnie. Dobra, wywalone w ten płot. Mam nadzieję, że jest Santiago w środku. Wiecie co, ja bym się szybko jeszcze przebrał, wezmę tą teczkę szybko i wchodzimy do Yellow Jacka. Dobra widzowie, jestem szybko przebrany. Teraz idziemy zanieść Santiago teczkę jego, którą chciał.
Ach, śmieciu.
Co tam się...
Siema.
Siema. Teczka, proszę bardzo.
Okej. Chodź, zobaczymy, co tu jest.
Dobra. Trochę było ciężko z tym, że tak powiem. Cześć Maciek, cześć.
Siemano!
Ej Santiago, ty wiesz, czy już, bo jeszcze nie sprawdziłem, nie wiem w sumie. Nie, jeszcze nie wysiwiał do końca, dobra, to dobrze. Co tam jest?
Okej. Coś podpisane jako Antonio Rodriguez i coś podpisane jako Gregory Smith.
O.
Dwie teczki.
Kto?
Gregory Smith.
Gregory Smith.
Mhm.
Aha. Okej. Okej.
To jest z dużą wiedzą, jak widzę. Dobra, to przejrzę i ci powiem, co mniej więcej było, nie?
Spoko, spoko. Jak coś Gregory Smith będzie, to tam coś weź mi tam.
Yo, yo.
Ja ci płaciłem?
Nie.
Później ci przeleję.
Spoko. Co to jest za jakiś zadymiarz? O, Markus! Siema.
No a jak inaczej?
Co ci tu sprawa? A, jak, co, już wypuścili cię po tej bibie, co tam była w tym klubie? W ogóle dawno ona była, a dawno się nie widzieliśmy.
No, ja teraz sporadycznie jestem w mieście, ale teraz wracam znowu na dłużej. To wiesz.
No to git. Jak? To, aha, bo tutaj, co jak tamci, co masz tam bana jakiegoś, że nie możesz tam iść i tylko tutaj jesteś, czy co?
No, tam już nie mogę. A do bucika też, do sklepu z butami też już mnie nie wpuszczają.
A, no ta. Pewnie żeś wykorzystał okazję, że tak powiem.
Ale akurat mi się ban kończy za 2 miesiące.
No trochę jeszcze poczekasz sobie.
No to tutaj
Fajnie cię widzieć, stary. Fajny masz outfitik, taki...
no,
Aż taki ognisty taki.
na potwórę. Na potwórę sobie zrobiłem.
<laughs> Na potwórę, to? Właśnie widzę. Aha, bo ty masz nowy samochód, ta?
No się powodzi interes, to wiesz.
Spoko. Dobra, to najwyżej się dzwonimy, bo mam twój numer czy coś, nie? Możemy kolejny raz coś uchlać, no.
No tam masz, masz.
Dobra, to trzymaj się, miłego.
No to wiesz, to taki interes, nie?
Okej. Dobra, później pogadamy.
Hiszpan.
Dobra. No.
No.
Cześć.
Cześć.
Będziemy musieli pogadać. Poważnie.
Dobra.
I to bardzo.
To. Dobra. Santiago!
Więc jak będziesz mógł, to podejdź.
Gdzie on jest?
To co zwykle.
Barman, masz kuflowe mocne?
Trzymajcie się, panowie, na razie.
Jeszcze jak?
Cześć.
Co to za menel?
Pana skądś nie znam? A, pomyliłem. Jakiś wieśniak.
Też jakoś mi tak znajomo wygląda, ale...
Chodź, nie jest zbyt dobrze.
Jest konieczność jechania z tobą?
Jest. Jest, jak on się zmienił. Co to za... Siadaj.
Wsiadam, wsiadam. To jaka to jest sprawa, że tak mnie zabierasz nagle?
Uwolniłeś Maćka, nie?
Mów trochę głośniej, bo cię klimatyzacja za tego... Zagłusza.
Uwolniłeś Maćka, nie?
No, uwolniłem, uwolniłem. No w sumie gdyby nie ty, to może bym był martwy, ale... No, to różne.
Chcesz się pozbyć Hillisa raz na zawsze?
Jeszcze pytasz, przydałoby się w końcu, co nie? Więcej debili nam nie potrzeba.
Możliwe, że do tego za niedługo dojdzie. Wpadnie ci lokalizacja na twój telefon.
Co, od kogo?
Za niedługo. Ode mnie.
Od ciebie.
Znam ich, można powiedzieć, że dochodzę już powoli do tego, że wiem, gdzie mają swoją główną siedzibę. Choćby jest to ciężkie do rozgryzienia.
Dobra, mam pytanie. Takie ostateczne, bo po prostu muszę to wiedzieć. Wiesz, kto zabił Andrewa w takim razie?
Ja.
Jak to ty?
Zabiłem go.
Jak to ty? Dlaczego go zabiłeś? Skoro wiedziałeś, że jest mi potrzebny, ta? Dlaczego?
Był kretem.
Jak był kretem? Czego był kretem?
Pracował dla mafii.
Pierdolisz tam, kurwa. Dla mafii.
Wszystkie informacje przekazywał Caesarowi na twój temat.
Ta. Jakoś ci nie wierzę, wiesz?
Nie kłamię. Nie mam powodu do kłamania.
To dlaczego miałby mi aż tak ufać i mi tak pomagać? Nie widzę sensu tego.
Też próbuję do tego dojść, dlaczego. Dowiedziałem się o tym niedawno. I to od jakiegoś dziwnego typa dosyć. Ale ja ci nie okłamuję.
A nie.
Mówię ci prawdę. Nie zabiłbym go bez powodu. Ja go sam lubiłem.
W końcu dostarczałeś mu broń, znaczy on tobie, a ty mu...
No tak, no po co miałbym go zabijać? To tak za nic, nie?
No. Kurde, trochę ciężko mi...
Ja po prostu chciałem dobrze.
Znaczy, miałem podejrzenia to do ciebie wtedy, kiedy tak nagle zamilknąłeś, podczas gdy ci pierwszy raz powiedziałem.
Wiesz co, nie wiem, wiedziałem, jak zareagujesz, dlatego ci nie chciałem powiedzieć wprost. Ale to jest najmniejszy nasz problem.
Trochę czasu od tego minęło, a wiele rzeczy i wiele interesów się zmieniło. Mam jego bronię i, że tak powiem, wszystko jest w innym hangarze.
No tak, no. Lubiłem go, no ale każdy nie wiedzisz, no. Wyszło jak wyszło, no.
Nie każdy jest taki dobry. Dobra.
No tak, ale to jest nasz najmniejszy problem niestety.
No tak, dobra, to jaki jest ten główny, najgorszy?
Hillis i... Kojarzysz Gregora Smitha?
Gregory'ego Smitha, no tak, znam go. Znaczy znam, no.
Jeden z największych bandziorów w mieście kilka lat temu.
Znałem.
Ten, który można powiedzieć, że...
Ja wiem, ja wiem.
Ten, który miał akcję, zawsze był przeciwko Caesarowi i zawsze zgarniał jakichś ludzi. No to można powiedzieć, że... A wyszedł z więzienia bardzo dawno temu, bo nawet o tym kiedyś rozmawialiśmy na motelu.
A on nie uciekł wtedy? Z więzienia?
No, uciekł, tak, uciekł.
A.
I teraz nagle zaczęło być o nim głośno. On chyba przez ten cały czas gromadził sobie ludzi.
Mhm.
Nie wiem na co, ale wiem tylko jedno.
Ludzi sobie gromadził.
Doszły mnie słuchy, że szuka Rodrigueza i chce go za wszelką cenę znaleźć.
A i chuj, cała przyjaźń poszła w dupę, no.
I chce go zajebać, tak nawet powiedział.
Aha, no to zajebiście. Czyli mówi, że mój najbliższy przyjaciel w tamtym okresie mojego życia, którego broniłem od tej śmiesznej mafii, nagle stwierdza, że poluje na mnie, chce mnie zajebać. Kocham życie. Ciekawe, kto jeszcze chce mnie... A nie, czekaj, mafia, Hillis i on. Kocham życie.
Wiesz co, nie mam pojęcia, czemu on to chce zrobić, tak szczerze. Nie wiem, nie znałem waszych relacji, to nie wiem.
Wiesz co, też nie mam podejrzeń, dlaczego mógłby to zrobić, ale ja wiem, że ja go chroniłem i to w słusznym celu. Nie wiem, czy mówi teraz mylę, może o tym nie wie, nie wiem.
A ty pamiętasz niby?
Jak <laughs> rozmawiałem z Andrewem i...
Z historii.
No ta, coś tam pamiętam, ale...
No ale Andrew też mógł ci namieszać. Pamiętaj.
Wiesz co, ja miałem z Andrewem bardzo dobry kontakt za czasów jeszcze tam Gregory'ego i tak dalej. Byliśmy, że tak powiem, świętą trójką. Rozpierdalaliśmy każdego, kto stanął nam na drodze i nie widzieliśmy żadnych przeszkód w jakichkolwiek zadaniach, które robiliśmy sami dla siebie lub po prostu sobie pomagaliśmy. Byliśmy kurwa niezniszczalni. Byliśmy najlepsi w tym, co robimy. Plus to, że potem, nie wiem, coś nas rozdzieliło i
Jakbyśmy nie byli najlepsi, to byśmy nie żyli już.
jak my, jak ja chyba, bo przecież Andrew nie żyje.
Pamiętaj. Andrew to tam, on tylko dostarcza broń.
No nie, no no tak, ale on wcześniej był, no był kimś, nie?
A ty bo ci tak opowiadał. Mogło tak być, nie mam pojęcia.
Nie właśnie, ja to pamiętam niektórych. Pamiętam takie rzeczy. Znaczy pamiętam.
Nie mam pojęcia, ale
To jest jak rzeka, odblokowywuje ci się po tym, jak coś weźmiesz, jak coś...
bądź ostrożny po prostu.
No to tak samo było ze mną w tej chwili. Przypomniałem sobie, że jestem Antek, znaczy przypomniałem, dowiedziałem się, że jestem Antek, to zacząłem sobie przypominać kilka rzeczy, nie?
Kumam. Bądź ostrożny.
To wszystko, to? Dzięki wielkie.
No.
Trzymaj się, stary, i sorki, że tak czasami na ciebie naskakiwałem.
Trzymaj. Ja po prostu chcę cię chronić. Uciekaj.
Dzięki wielkie, doceniam to. Trzymaj się. O, widzowie! To była głęboka rozmowa z Hiszpanem. Dowiedzieliśmy się, że Gregory Smith właśnie, chwila, gdzie jest Santiago? Chcę z nim porozmawiać na ten temat. Czemu tu żul znowu leży? Santiago? Maciek? Aha, wszyscy sobie pojechali. Dobra, widzowie, ja się z nim, no chociaż auto Maćka stoi. Dobra, wiecie co, widzowie, ja się z nim skontaktuję teraz. Chcę z nim szybkiego kontaktu. Halo, Santiago?
To jest.
Gdzie jesteś?
A co jeżdżę na autostradzie?
A podjechałbyś, bo jest sprawa.
No.
Do Yellow Jacka byś podjechał, tylko że Maćka nie ma.
Okej, zaraz będę.
Spoko.
Dobra, widzowie. <laughs> Myśli, że agent się schowa. Widziałem cię! <laughs> Co ty tam robisz?
No blacha odstaje. Nie chcę odsypić.
No to ale tylko żebyś nie spadł.
A ja z jakiej spadłem?
Nie wiem.
No właśnie. Ja też nie wiem.
Jak ci się tam blacha wygięła? Przecież to jest tak pięknie. A, to może tam od tamtej, może od tamtej strony może faktycznie odstawać.
Daj warstwa. No właśnie. Czekaj.
Nie potrzebujesz pomocy?
Nie.
Na pewno?
Nie.
Gdzie jest Ruda?
Uda? Nie wiem. A nie ma?
A, okej. Dobra, to powodzenia w naprawianiu blachy.
Co ty tu robisz?
Dzięki.
On blachę naprawia, bo się wygięła.
A, okej.
No.
No.
Chodź, chodź do środka, może ten. Słuchaj, jest taka sprawa. Ten kolega, co do ciebie podszedł, mówił, że jakaś sprawa czy coś, nie? Ten w garniaku, ten Hiszpan, nie?
No, no, no.
Coś mu... Kurwo. Jeszcze raz. No. Słuchaj, ogólnie tak, coś ci mówił, nie? Że jakaś sprawa czy coś.
No.
No i... Czy to jest jakaś mega istotne, czy nie? Czy mogę mówić swoją?
No, w swoim.
Dobra. Gadałem z nim i ty mi powiedziałeś wcześniej w teczce Gregory Smith.
No.
On mi też coś o nim powiedział. Gregory Smith to jest ogólnie mój bardzo bliski kolega za czasów jeszcze jak byłem w mafii. Był bardzo bliskim mi przyjacielem i wraz z Andrewem byliśmy totalnie niezniszczalni. Byliśmy legendarną trójką i rozwalaliśmy każdego, kto stanął nam na drodze. Andrew nie żyje, jak każdy dobrze wie. I teraz tak. Gregory podobno wysłał, znaczy wysłał. Uciekł z więzienia kilkanaście miesięcy temu lub nie wiem, czy już rok nie minie nawet od tego momentu, kiedy on uciekł. I no właśnie jest taki problem, że zgarnia sobie powoli ludzi. I to takich ludzi, którzy chyba nie przepadają za mną, lub po prostu ich tak nasyła na mnie. Lub chce nasłać, nie wiem. Poluje na mnie, chce się mnie pozbyć. W aktach, czy tam w jakichś innych rzeczach jest wpisane, że chce mnie zabić. Że poluje na mnie. Czy w tych aktach, co ty je dostałeś przed chwilą, lub przed chwilą, lub, no, były coś takie, wiesz, coś wzmianki na mój temat?
Nie czytałem jeszcze nic o nim. Tylko twoje przejrzałem.
A masz je przy sobie?
Nie, w domu zostawiłem.
Cholera, dobra, słuchaj. Jak coś będzie o mnie, to weź mnie to od razu wysyłaj. Ja będę musiał się w końcu stąd wyprowadzić.
Więc pewnie za niedługo to zrobię, więc jakby co, ty mieszkasz gdzie? Żebyśmy się mieli w miarę bliski Gdzie?
W mieście. Na Eclipsie.
Jak?
Eclipse Tower.
Aha, o kurde, to żeś się fajnie dorobił. Dobra, ja będę gdzieś na Vinewood Hillsach, to to nie jest jakoś mega daleko. Dobra. No to najwyżej będzie... Kontaktuj się ze mną po prostu, nie? Jak coś będzie o mnie.
No dobra.
No, wiesz, kto zabił Hiszpana?
Hiszpana? Przed chwilą jeszcze tu żył.
No. Sorry. Andrewa?
Nie.
Hiszpan.
Aha.
Ale to tylko dlatego, bo podobno był kretem dla Hillis albo dla mafii, już nie pamiętam.
Nie wiem.
Więc dostarczał informacje, no i wyszło jak wyszło. Szkoda, że mój najbliższy znajomy w tamtym okresie nasyłał na mnie, no kapusiowe po prostu. Dobra, ja już ci nie przeszkadzam. Trzymaj się, tyle chciałem.
Dobra, ja poszperam jeszcze, nie? I zadzwonię.
Dobra. Chyba ci dzwonek zadzwonił w telefonie, jakieś trrr było.
Nie, ktoś się na dworze drze.
A dobra, to trzymaj się. Dobra widzowie, tak jak słyszeliście, dzieje się znowu, dzieje się znowu. Sprawdzę, czy Maciek dalej tą blachę nakręca, blachę naprawia.
O kurwa!
Maciek, nic ci nie jest? O Boże święty, skąd ty spadłeś?
Kurwa.
Maciek!
Naprawiam neon, o, moje plecy.
<laughs> Żeby ci dysk nie wyskoczył, wszystko jest w porządku, ale masz zakrwawioną rękę.
Nie, to ketchup.
A, ryba, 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 chyba, a chyba, dobra.
Chyba. Chyba. Chyba.
Słuchaj.
Albo kogoś wyskoczyło.
<laughs> Będziesz żył?
Chyba to.
Skąd ty spadłeś z najwyższego? Tam?
No.
Aha, to blacha naprawiona, ale co? Kasie nie chciało zapalić?
Dokładnie.
A, dobra.
Dobra.
Słuchaj, to pomóc ci w czymś, czy dasz sobie radę?
Dam sobie radę.
Maciek, w ogóle ja chyba wyjeżdżam z tego, nie z Los Santos, tylko z Sandy. Wracam do Los Santos.
Niemożliwe.
A gdzie ty mieszkasz w ogóle, bo mi nigdy nie powiedziałeś chyba.
I się nie dowiesz, dowiesz się w swoim czasie.
A, no powiedz mi, przecież ja będę mieszkał gdzieś na Vinewood Hillsach planuję się przenieść, bo tam jest spoko.
Tak też u ciebie?
I mam już wyhaczoną jakąś chatę.
Powiem ci tak, dowiesz się w swoim czasie. Jeszcze ci nie powiem tego, ale może później.
Się zesram, jak będziesz mieszkał w jakimś tajnej bazie federalnej, byłej lub coś takiego. Się zesram wtedy.
Jeszcze nic nie wiadomo i dużo rzeczy o mnie nie wiesz.
A, okej. <laughs> Dobra.
Kiedyś byłem nawet w wojsku, a to inna sprawa.
Wow! A to stąd ta dziura w kolanie, o której mi mówiłeś. A, w jakim wojsku?
Powiem ci tak, to jest...
No, zwało się chyba SSF.
O Boże, to ja słyszałem, że tam jakieś latanie tyłem jest. Dobra, to nie, to ja nie, dobra, to wiesz co, bo pada już.
No chyba tak. Kiedyś ci opowiem, kiedyś ci opowiem.
Dobrze, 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 kiedyś mi opowiedz. Dobra, to i pakuj się do środka, żebyś nie zmógł, trzymaj się.
Dobra, nara.
Miłego. Na razie. Tylko nie połam się po drodze, trzymaj się.
Nara. Trzymaj.
Dobra, widzowie, szybka rozmowa z Maćkiem zaliczona, nie mogę wyjść, bo tu jakaś butla z gazem tu stoi. Dobra, widzowie, wskakujemy do autka. I sądzę, że to na tyle z tego odcinka. Taki fajny, krótki, w miarę przyjemny. Akcja z samolotem fajna, fajnie w miarę wyszła. Ja mam nadzieję, że wam się film podobał. Możecie wpaść i zobaczyć poprzednie filmy na kanale lub te, które będą następne. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!